Na pewno. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękujemy serdecznie naszym sponsorom tego działania, waszymi gorącymi brawami i dla nich specjalnie okrzyk Pat Wyszków Pat. Za słabo Pat. To była dobra inwestycja. Dziękujemy panu bardzo serdecznie. Bardzo dziękujemy. Brawami bardzo raz jeszcze. A śpiewa dla Państwa Natalia Szczechura.
Everything, always wanting more. He leave you longing for black velvet and I need a boy smile. Black velvet with a slow sudden style. And new religion that I bring it to your knees. Black velvet, please. Up in Memphis, the music's like heat wave. White lightning bound to drive you wild. Mama's baby's now part of every school girl. Love me tender, you some crying in the yard. When the I saw was so, so sweet and true. Always wanting more. And if you like it for that velvet, and I need a boy smile. Black velvet with a slow sudden style. And new religion that I bring it to your knees. Black velvet, please.
Przywitajcie aktorów na scenie.
Kurczę, ale była wczoraj impreza. Tomek przyniósł taki towar. Tyle działek jeszcze nigdy sobie naraz nie dałem. Wiecie, ja chyba jestem nieśmiertelny. Tyle sobie dać. Ale w sumie, gdzie ja jestem? Co to jest? Czy to jest moje nazwisko?
Kim wy jesteście? Kim wy jesteście? Przypominacie mi kogoś. Jakby, jakby to był ja, kiedy byłem na pogrzebie swojego kumpla, który przedawkował. Boże! Przypominacie mi moją koleżankę, która spała po pijaku w parku. Boże! Wyglądacie jak tych dwóch kumpli moich, którzy mieli wypadek, jak się naćpali. Ale przecież ja nie żyję. Dlaczego? Dlaczego wy mnie słyszycie? Widzicie, jakie piękne motyle? Widzicie, jakie zielone drzewa?
Przypomnę, proszę Państwa, że Krzysztof Cezary Buszman napisał tekst hymnu przystanku P A T, Nie wracajmy jeszcze na ziemię. Dziękowaliśmy za to rano, ale możemy podziękować jeszcze raz teraz. Krzysztof Cezary Buszman.
Dwa, raz, dwa. Suchą szosą posłyszę
Warsztaty poetyckie.
Dobrze. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy w nieco okrojonym składzie. Chciałbym Wam przedstawić moich przyjaciół, z którymi dzisiaj pracowaliśmy przez kilka godzin i poprosić, aby przeczytali to, co udało nam się zrobić w tak krótkim czasie.
Spacer po gwiazdach. Gubię swą duszę, kiedy trzymasz mnie z dala od siebie. Bo tylko prawda mówi o wieczności, gdzie szczęście trwa zbyt krótko. Więc przyjdź do mnie o północy, choć wiesz, że nic nie czuję.
Isso é o samba com o rap do Brasil. Esse é o passo novo que você vai aprender. Em cima, embaixo, seduz. Ah, oi, você também vai ter que aprender. Bundinha pro lado direito, esquerdo.
Vai descendo com a mão na cabecinha.
I don't know why I'm scared, 'cause I've been here before. Every feeling, every word, I've imagined it all. You never know if you never try to forget your past and simply be mine. Dare to let me be your, the one
No brawa za ten pomysł, brawa proszę Państwa, publiczność też tańczy.
I promise I'm worthy
To dzisiaj tańczy walca.
to hold in your arms. So come on and give me the chance to prove I'm the one who can walk that mile until the end.
I wielki finał warsztatu tanecznego.
One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We gonna rock around the clock tonight. Well, she grab drag on, jump the hum. We'll have some fun when the clock strikes one. We gonna rock around the clock tonight. Rock, rock, rock till the broad daylight. We gonna rock, gonna rock all around the clock tonight. When the clock strikes two, three, and four, and the bass was down, we yell for more. We gonna rock around the clock tonight. Rock, rock, rock till broad daylight. We gonna rock, gonna rock all around the clock tonight.
Teraz radio, proszę Państwa, tematyczna, radiowa antena profilaktyczna. Słuchajcie nas na falach profilaktyki. Radio Trap i podopieczni Tomasz Bieliński, Grzegorz Lech. Zapraszamy ich brawami. Radio Trap.
Zapraszamy na audycję pod hasłem Nie wracajmy jeszcze na ziemię! Wyszków dwa tysiące trzynaście. Jedyna taka relacja z drugiego mazowieckiego przystanku P A T.
piętnaście warsztatów, liczne spektakle, koncerty, gala finałowa.
Czyli świetna zabawa, nowe znajomości i niezapomniane chwile. Zapraszają uczestnicy warsztatów radiowych.
Usłyszycie tam również w tej audycji drugi dżingiel, który brzmi tak. Panie Grzegorzu.
Umiesz się bawić bez używek? My tak! Kilkanaście warsztatów.
Profesjonalni instruktorzy.
Spektakle, koncerty i dobra zabawa.
Tylko w Radiu Trap. Audycja z drugiego mazowieckiego przystanku P A T w Wyszkowie.
Nie wracajmy jeszcze na ziemię.
I to druga grupa warsztatowa, chłopaki, dziękujemy wam bardzo. I trzeci dżingiel.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie
Wyszków dwa tysiące trzynaście.
piętnaście warsztatów, spektakle.
I przede wszystkim wspaniali ludzie. Radio Traf.
Wysłuchaj i wkręć się.
Zapraszam, Grzegorz Jach.
Ja też chciałem za to bardzo podziękować. Kłaniają się warsztaty radiowe. Jeszcze raz ukłon piękny.